Cześć, Paulo z tej strony, mam dla Was bardzo ciekawą informację. Dla wszystkich zainteresowanych graczy, FarCry5 już wkrótce dostępny za darmo na konsolach i PC. Ubisoft zaprasza na długi weekend z pełną grą. Wszyscy zainteresowani już wkrótce będą mogli zapoznać się z pełną wersją FarCry5. Darmowy weekend FarCry5 rozpoczyna się 5 sierpnia i będzie dostępny na PlayStation 5, Xboxach Series X, S, PlayStation 4, Xboxie One, PC, Epic Games Store, Ubisoft Connect oraz Stadia. Oferty na darmowy FarCry5 skorzystacie do 9 sierpnia, więc bez problemu zdążycie ukończyć fabułę. Główny wątek w tej odsłonie trwa około 18 godzin. Po tym okresie, chcąc grać dalej w FarCry5, trzeba będzie zakupić pełną wersję gry. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, subskrybujcie kanał. Cześć!